Siemanko. Poprzednio był materiał na temat inflacji stylu życia. Zachęcam gorąco do zapoznania się. Myślę, że może komuś uratuje skórę przed pewnymi rzeczami, które później ciężko odwrócić, albo ciężko z nich zrezygnować, aczkolwiek da się. No ale tak jak powiedziałem w poprzednim materiale, lepiej jest zapobiec niż potem cofać się do tego, żeby było lepiej, żeby było z powrotem dobrze. A tym razem chciałem tylko Was poinformować, że w związku z tym, że wyczekany, upragniony urlop zbliża się wielkimi krokami, być może jak materiał pojawi się, to będziemy już w trasie do Polski. No i niestety w tym tygodniu nie jestem w stanie Wam wrzucić jakiegoś konkretnego materiału, to znaczy konkretnych informacji. Chciałem Wam tylko troszkę tak poopowiadać, czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie. Otóż bardzo dużo rzeczy jest zaplanowanych na budowie. Chciałbym jak najbardziej ten czas wykorzystać, żeby jak najwięcej zrobić, jak najwięcej rzeczy załatwić. W związku z tym, przepraszam Was, ale przez chyba najbliższe 2 tygodnie nie będzie żadnego świeżego materiału na kanale. Chyba że jakimś cudem zdążę jakieś bardzo krótkie takie, jak to mówią, z łapy wrzucić krótkie filmiki, co się tam będzie u mnie działo. Ale obiecuję Wam, że postaram się zrobić już dużo i dobrego materiału, począwszy od gdzieś tam ostatniego tygodnia sierpnia będę to wrzucał. Co wyjdzie, to się okaże, ale plan jest bardzo ambitny, dlatego że będę chciał załatwić stolarkę drzwiową i okienną i będę chciał, postaram się jakiś fajny, ciekawy materiał z tego zrobić. Druga sprawa jest taka, że będę chciał też dokończyć elektrykę. Tak samo chciałbym materiał z tego dosyć fajny zrobić, ile się uda. Trzecia sprawa to oczywiście też, jeżeli czas i pogoda i inne czynniki na to pozwolą, to będę chciał troszkę zająć się eliminowaniem błędów, które popełniłem. O błędach też możecie, chyba tutaj będzie odnośnik, możecie się z moimi błędami zapoznać, jak chcecie. Przepraszam. Co chciałem jeszcze powiedzieć? A w związku z tymi błędami to będę chciał spróbować wyprowadzić uziemienie z fundamentów, ewentualnie zrobić otok. Jeszcze się nie zdecydowałem tak na 100%, ale prawdopodobnie będę chciał się dobrać do zbrojenia ławy fundamentowej i wpiąć się w to zbrojenie z bednarką. I co? Mam jeszcze plan zrobić wodę i kanalizację.
Jak się zepnę i będę zasuwał przez te 2 tygodnie od rana do wieczora, to myślę, że jest to do ogarnięcia. Także trzymanie kciuków też mile widziane, przyda mi się. <laughs> I co? I chciałbym <clears throat> jeszcze, może jeżeli też na to pozwoli czas i pogoda, to dorzucić, odnoszę się do kolejny raz do błędów moich na budowie, chcę dorzucić drugą warstwę styroduru piątki, chociaż żeby to było zamiast 5-10 cm tego ocieplenia na fundamentach. I ogarnąć to, znaczy obłożyć to folią kubełkową. Zrobić to tak, jak powinno być. Folii kubełkowej nie używałem, w sumie sam nie wiem dlaczego, sugestia rodziny, że nie trzeba. Myślę, że jednak lepiej jak będzie. Myślę, że jeżeli to mi się uda zrobić no bo żeby to zrobić, będę musiał rozkopać wokoło domu tutaj troszeczkę tak tych fundamentów, odkryć te fundamenty, tak? Skoro już to będę miał, skoro uda mi się ogarnąć najpierw tą bednarkę, to uziemienie, później jak za jedną robotą tak naprawdę, bo nie będę zasypywał, tylko zrobię to ocieplenie, drugą warstwę. I jak to przykryję, to właśnie zanim jeszcze zakopię, będę chciał chyba położyć rurę, która będzie łączyła rynny, żeby to wszystko później odprowadzić do docelowego zbiornika na deszczówkę. Jak już te wszystkie trzy roboty się zrobią, to dopiero wtedy to zasypię. To też jest dla mnie ważne. Także mówię, strasznie dużo mam takie lekkie przeczucie, takie lekkie obawy, że trochę za dużo sobie na głowę wrzuciłem, ale powiem Wam szczerze, że to jest tak naprawdę jedyna okazja. Następnym razem przyjedziemy, jeżeli Bóg da, to przyjedziemy na Boże Narodzenie, ale z tego, co tutaj, jak to mówią, ptaszki ćwierkają, to ten ponad kwartał, trochę trzeciego kwartału i czwarty kwartał będzie przejany, jeśli chodzi o wydarzenia na świecie i trzymajmy kciuki, żeby to się dobrze skończyło. Jest światełko, że to się dobrze skończy, tylko trzeba trzymać kciuki.
No i co? Mówię, mam nadzieję, że uda mi się jak najwięcej zrobić. Przy robotach uda mi się jak najwięcej materiału nakręcić, żeby Wam jak najwięcej pokazać, żebyście zobaczyli, jak prace postępują. Docelowo też chcę przygotować to wszystko pod tynki, które też przy dobrych wiatrach będą gdzieś na jesień, późną jesienią. No, tak koło października, listopada raczej bardziej mi się wydaje, jeżeli się uda. No i co? I chyba tyle, nie będę się rozgadywał jakoś tam, chociaż też się pewnie rozgadałem. W każdym razie, no, jedziemy. Mam nadzieję, że tam nic jeszcze się nie zmieni w przepisach takich, że nas całkiem przyblokują, że nie będzie można jechać albo wrócić. I obiecuję, że jakoś uda, że postaram się zrobić jak najwięcej, jak najlepszego materiału, żebyście mieli co oglądać. Także trzymajcie kciuki i widzimy się znowu po dłuższej przerwie. No sorry, kurczę, nie wiedziałem, że... Znaczy wiedziałem, że mam problem z wolnym czasem, ale nie wiedziałem, że aż tak to będzie wyglądało. Docelowo chciałem, żeby więcej tych filmików było, żeby to jakoś się bardziej regularnie pojawiało, ale obowiązki tutaj domowe, praca, dzieci, zresztą każdy, kto ma i kto raczej tak powiedzmy ma takie podejście do dzieci i ogólnie do życia jak ja, no to doskonale to rozumie, że to są wysysacze <laughs> energii życiowej i jak to jeden <laughs> pewien człowiek powiedział, trzeba czasem zakrzywić czasoprzestrzeń, żeby to wszystko ogarnąć wraz z kanałem. Dobra, żegnam się tym razem już tak na dobre, to znaczy na dobre. Kończymy odcinek i co? Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że wszystko wypali tak, jak zostało zaplanowane, że uda się zrobić to, co zostało zaplanowane i będzie się można cieszyć kolejnymi postępami. No tylko jeszcze dodam na koniec, że powiem szczerze, naprawdę nie, może nie wiem, myślę, że chyba nie tylko ja tak mam, ale w życiu bym nie przypuszczał, że budowanie na odległość będzie tak przechlapane. Nie mówię tutaj o jakiejś tam, wiadomo, o nieobecności na budowie podczas niektórych prac, tylko oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Nic tutaj nie ma, znaczy chodzi mi o zazdrość. Nie ma tutaj nic żadnego jakiegoś negatywnego znaczenia tego słowa, ale chciałem powiedzieć, że zazdroszczę ludziom, którzy mają budowę, powiedzmy, nie wiem, na 10, 20, 30, 50 km oddaloną od siebie i mogą sobie naprawdę w każdej chwili, czy tam na każdy weekend podjechać i nawet coś podłubać. Mnie tak nosi tutaj, że się w głowie nie mieści. Tak bym chciał po prostu każdą wolną chwilę na tej budowie spędzić i coś tam podgonić, a tak naprawdę Kurczę, do 3 razy w roku tylko mogę tam pojechać i coś tam porobić, tak, na każdym urlopie. W ogóle nie brałem tego pod uwagę przy decyzji o budowie i nie wiedziałem, że to aż tak będzie, że bolało. No, także tak jeszcze chciałem się Wam zwierzyć z tego. Ciężko, ciężko. Dobra, nie przynudzam. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.